Cześć, witajcie, z tej strony misteriocks, a to jest kolejny odcinek Minecrafta sezonu drugiego. I tak na sam początek wrzucimy kilka całkowicie niepotrzebnych rzeczy. Niech będzie tutaj, na przykład to pójdzie won, to... Aj, to muszę włączyć, bo mi tutaj wszystko będzie ściągać. Jeszcze tylko to tutaj wykopiemy. I ruszamy w dalszą część drogi eksplorowania tej bajeranckiej jaskini. Że tutaj tory też chyba sobie wezmę. Się przydadzą, a akurat mi się zniszczy. Albo tory. A tory później. Te może znikną, ale to jeszcze jest z tego dużo. Tak więc nie będę musiał się martwić, że to i tak już będę mógł zrobić po jakimś czasie, bo jest trochę inna receptura torów, jeśli chodzi o Raincrafta. Ale dobra. Pójdę jeszcze na ten kryształ sobie zebrać, bo najwyraźniej o nim zapomniałem. To już pająk do mnie idzie, kurczę, to jest ten trójąk. Fuck. Kurczę, ale jakieś lagi. Jeszcze mnie zatruł. Dobra. Możemy iść dalej. Nikolit. Wziąć czy nie wziąć? Może mi się przydać. Dobra, biorę. Tak, bym miał jeszcze miejsce. Bo to idzie won. I to. Dobra, idziemy. Dobra, to jest żelazo. Tutaj nic już, koniec. Tak, tak. Się skończyła jaskinia. O, kolejna. Czyli jaskinia. O, skrzynka. Przyda mi się to. Żelazo naturalnie mi się przyda i węgiel. Aha, kurczę. Dobra. To jeszcze kolejna skrzynia, to jest akurat ta, która naturalnie występuje. Tamta zresztą też, dobra. O, lawa. Ej, może w tamtą stronę pójdziemy. O, jest, ale mi to się coś przycięło. Ups.
Dobra, gdzie to jest? Tylko żeby tutaj znowu przypadkowo nie wiadomo skąd mi nie wylazło. Nic nie widzę. Się skrzynia pali. O Jezu. Won, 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 won ode mnie. Idź, pająk. Zresztą to już mogę nawet włączyć przyciąganie, co tam. Ups, muszę coś zjeść, bo zaraz coś zginę. Dobra, żeby było bezpiecznie. O, jeszcze jedna sztuka. Dobra, idziemy dalej. Może tam jednak pójdziemy. Zobaczymy, co tam się dzieje. Tam już patrzyłem, tam nic. Tam byliśmy. I żelazo. By się kurczę. Ups. Nie. Oż ty. Dobra, mam. Idź mi stąd. Spadaj. Na dół, gnojku. Ej. No gnoju, na dół. Akurat mi się przemienił. Się czai. A ja tutaj nie chcę zginąć. Nie dzisiaj, nie w tym odcinku. O, kryształ. Jest. Gdybym jeszcze mógł go wziąć. Masz. Zjedz sobie jeszcze kobla. Jeszcze trochę żelaza. Dobra, jeszcze trochę nikolitu wezmę. Dopóki nie mam tego 64, tak więc mogę ze spokojem sobie brać. To mogę wziąć? Nie, bo nie mam miejsca. No to artefakty <laughs> pójdą. W każdym razie na razie i tak tam craftem to nie za bardzo się będę zajmował. Może trochę później. Bo będę chciał zrobić to, co w pierwszym sezonie i oczywiście jeszcze jakieś dodatki do tego. Czy tam zejść? Schodzę. Byliśmy. Dobra. No to do góry.
Oż. Won. Głupie pańczyna i głupi wilkołak. Czyli tam nic ciekawego nie ma, tak więc wracamy tędy i teraz w prawo. Bo tutaj jeszcze nas nie było. Noż ty w dupę szybko, zanim się tutaj zespałni tego tysiąca. Oż, musiałeś mnie zatruć. I nie chcę tego, żeby tutaj było. Won. Dobra. I jest spokój. To jest chyba srebro, o ile się nie mylę. Tak jest, srebro. No to sobie wezmę te 4 sztuki, ile tutaj ich jest. I to wszystko. Tutaj wezmę sobie to, co tutaj mogę wykopać bez szwanku. Zresztą to mogę wszystko. No dobra, bierzemy wszystko. Światło i idziemy. To też mogę wziąć. I idziemy dalej. I kurczę, znowu stopera zapomniałem włączyć. Fuck. A, no to się teraz go włączy. Okej, dajmy, że minął jakieś 5 minut. Nie będzie, że tu jest jeszcze koniec spawnu. Nie, już myślałem. Przez chwilę wyglądało tak, jakby to, nie wiem, jakiś bóg to był albo coś w tym stylu. Dobra, nastała jasność. No diamenty by mi się przydały, ale nie tutaj pierdoły. Żelazo też mi się przyda. No też sobie dałem tą pochodnię. Dobra, idziemy dalej. O, jeszcze uran. Dobra, nie biorę. Uran później. Zresztą to i tak za szybko reaktora to tutaj nie zrobię.
No, tam jeszcze nas nie było. Pochodnia, pochodnia. Co my tu mamy? Złoto. Oż ty kurde w dupę. Normalnie zawał. <laughs> Won. Nie, tu nie ma, idź mi. Tak jest, gnoju. Przemienię się i teraz zginiesz. Normalnie zawał, przecież zawał przez niego dostanę. <laughs> Jest. Ale się go wystraszyłem. Dobra. Kopiemy jeszcze. Tam złoto widzę. No tutaj już mi się też pokazało. A ile złota. I ani jednego diamenta. Trudno. Najwyżej w kolejnej wyprawie. A nie, no muszę mieć tego diamenta. No muszę. Skrzynia. Może tam będzie jakiś chociaż jeden głupi diament. To nie jest dużo. Nie, dupa, żadnego diamenta. Gdzie diament? W skrzyni. Dajcie spokój. Co to jest? Gdybym miał jeszcze się czym tam wspiąć, to byłoby dobrze. Dobra, redstone'a sobie wezmę. Taki dźwięk tutaj gdzieś skądś dochodzi, jakby, nie wiem, tam exp leżał. Albo nie wiem, co tam mogłoby leżeć. Dobra, lapis, chodź tu. Okej. Jeszcze może trochę tego. Dobra, ostatnia sztuka wykopywania, chociaż nie. Noż by to szczęściło. Dobra. Zatkamy sobie tym i wykopiemy. Dobra. Ups, jakiś lak. Dobra, wykopane. Tutaj można wejść. Jakieś diamenty, gdzie my jesteśmy? 19. Bo tutaj też jeszcze powinno być. Bo tu już nie chyba. Tutaj mi się już zaczyna kończyć, zapomniałem zrobić w ogóle. Won mi z koblem.
Dobra, charcoal. Okej, już jestem, przeszkodzono mi i niestety upuściłem. Sama najważniejsza rzecz. Tak, gdybym miał to jeszcze gdzie wsadzić, dobra, wosty. Patyki. A bo on tam, kurczę. Na grzyba mi są te patyki. Zrobię sobie kolejne. Jak będą potrzebne, rzecz jasna. Co tam jest? Jep. Nic na razie. Coś tutaj, nic, gówno. Dobra, idziemy w tamtym kierunku. A to trzeba pokopać. No, dobra, wyszliśmy tam, gdzie byliśmy. O. Nie, tam ja byłem. To mnie nie było, ale to jest wielkie gówno oprócz tego złota. Okej, co tutaj być? Nic. Dobra. No to idziemy w tamtym kierunku. Skrzynia jeszcze. Złoto. O, dlaczego nie diament? Okej, już jestem po takim małym, krótkim cięciu. No niestety przeszkodzono mi. No i tak w ogóle to w sobotę mnie w ogóle nie będzie. Nie będzie ani odcinka, ani praktycznie mojej aktywności, bo wyjeżdżam. A z internetem to nie wiem, jak tam będzie. Wyjeżdżam ogólnie do cioci. O ile dobrze pamiętam, to jakiś tam miała, ale to nie była jakaś rewelacja. Tak więc żadnego odcinka nie będzie w sobotę. W niedzielę nie wiem, może będzie, bo w niedzielę wracam. I tak. Tutaj jak widać ślepy zaułek wszędzie. Jeszcze te surowce wydobywam i pomału takimi lekkimi krokami trzeba by stąd byłoby wychodzić, bo potem to się zapędzę nie wiadomo gdzie i no. No co gnoju? Oż ty kurcz. No co za tępy szkielet. Tam byłem. Tam też wszędzie byłem. Chyba tak. Tutaj wszędzie światło jest.
Chodź tu, dupku. Tylko gdzie ty być? Dobra, tak mieczykiem. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. To już jest normalna jaskinia. To jest kolejna kopalnia. No chodź tu, głupi ogrze, bo żebym miał diamenty. No. Tam jest szczur i what the fuck. Chodź tu, gnoju, chodź tu, gnoju. Haha, surowiec nie możesz rozwalić, no ale... Kurczę, to jednak nie był ten, co myślałem. No trudno się mówi. Ale tutaj na psu jest, co za wanda. Dobra, idziemy, może tutaj coś będzie. Gdyby mnie tu już nie było, ale było. Dobra, o Jezu, głupi szczur. Chodź tu, gnoju. Może być jeszcze ściło. Zsiadłem mlekiem. Dobra. Idziemy, stąd wychodzimy. Diamentów nie ma. W każdym bądź razie tam jeszcze kripałkę się czai. Idź mi stąd, gnojku. O, won! Tak ma być. Może tam coś będzie ciekawego. Bo ja chcę te cholerny, chociaż jeden głupi diament. No to rzeczywiście coś tam będzie. Czyżby ja tu być? Ale tu mnie nie być. I tu jeszcze jest na dół. Tu coś ma być, jakiś diament. O, jest, są, pięknie. Idealnie. A ty tutaj spłoniesz. <laughs> I skrzynia. Skrzynia wielkie gówno jak zawsze. Won! Jak ty w ogóle tu wlazłeś, gnoju? Pierdzielony w dupę. Nie macie, nie macie? Nie ma. Uff. Jezu, normalnie już widziałem ścianę przede mną. Dobra, tutaj nie wiadomo co jest. Co tu mam? Tin. Okej. <laughs> Ależ mi tutaj... Czyżby to jest wyjście na powierzchnię? A ten tam jest groźny. Po części. Jeszcze lawę tam popsuł. O, jeszcze kryształy.
Dobra, pochodnie, trudno się mówi. Jeszcze coś trzeba wyrzucić. Coś trzeba wpierdolić. Dobra, zjedzone. Co by tu wyrzucić? Dobra, niech to sobie pójdzie do lawy won. Okej, i możemy iść po diamenty. Czyli wszystko zostało tak jakby dzisiaj osiągnięte. To co chciałem, to osiągnąłem. Niech to drewno na razie tam pójdzie, bo ja potrzebuję kobla. On! O nie! Jasny gwint. Kurczę. <laughs> Okej. Niebezpieczne. No, znikaj lawo głupia. Bo ja tutaj muszę zrobić sobie... Ale co to jest jakiś dziwny dźwięk, no. To jest dziwne. Dobra, kopiemy. Czemu ten Power Crystal jest inny niż ten? Jakiś rodzaj? Kurczę. Dobra, jest już bezpiecznie. Tak więc trudno. Nie, pochodnie nie. Kobel, won, stak kobla, do widzenia. Tak więc zarąbiście, możemy już wracać. W pełni zadowoleni z poszukiwań i z penetracji tej śmiesznej jaskini. Jeszcze noc, jest pięknie, po prostu zarąbiście. Mnie tutaj nie ma. Ja tu stąd wychodzę, mnie tu już nie ma. Do widzenia, kurczę, won. Ode mnie, jeszcze drugi duch tu. Dobra. No i idziemy po tej wodzie. Światło. Tutaj akurat noż by to szczyściło.
Nie ma mnie! Nie ma! <laughs> Won! Nie ma mnie tu, won stąd. No co? Jeszcze drugi, no. Pięknie. Nie ma. Wszystko teraz pozamieniam na... Okej. Abym się zdziwił, jakby to <laughs> przez to przeszło. No cisza ma być, wy cholerniki. No co? Tacy jesteście mądrzy? Zginiecie. Won. Albo olać ich, ja stąd chcę wyjść. Żywy. Cisza tam na dole. Dobra, no to tak wychodzimy. Tak. Na pewno to chciałem postawić. Do powierzchni to chyba nie będzie tak dużo jakoś kopania. No jeszcze troszkę. Żeby się kilo zniszczył. Co my tutaj mamy? O, skrzynia. Jak idealnie. Jeszcze to, ale co jest w tej skrzyni? Wielkie G. Kryształ na razie mnie nie interesuje. Tak sobie tutaj pójdziemy. Nie, proszę. Nie, dobra, to koń to... Jezu, jak stąd wyjść? Jak chcę stąd wyjść? Już. Co dalej? Jakieś może wyjście na powierzchnię, coś w tym rodzaju? Nie, dobra. No to kopiemy dalej w górę. Jak krety.
No, ciekawe, ile jeszcze będę kopał. A jeszcze mam jeden w zapasie. Bo byłby mały problem, jak... Chociaż nie, by nie było problemu. Mam drewno, tak więc ze spokojem mogę kopać. No, no, dalej, dalej, dalej. Ja chcę mieć już normalny powierzchnię. Może akurat nie tak. O, dobra, już prawie jesteśmy. A to wychodzi. Aj. Dobra, to już to wszystko skopię. Dobra. Okej. Zombiaczki się dobijają, a my wracamy sobie do domciu, żeby to wszystko tam podkładać. No i też to byłoby na tyle w tym odcinku. Dobra, będę miał czym mordować te pająki. Won ode mnie. Idźcie sobie. Dobra, zginęli. To jest tam przejazdy, ja się w niego nie zaczynam. Ty stąd sobie idź. Nie ma wybuchu. Dobra, wybuch jednak. Ale ja tego piasku nie chciałem. No, dobra. Nie będzie mi tutaj przyciągania itemów na razie. Bo ja chcę jakoś dojść. Ile endermanów, ile creeperów, kurczę. Zasrali tego. Dwa endermany. Jeden z obstawą. <laughs> Mieczyk. O Jezu. Nie. Jasny piorun. Won! Idź mi sobie. Nie nasraj mi tu dyrtem. Dobra. To jest tylko dojść, tylko dojść. Won ode mnie wszyscy. Dobra, tak więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Tak więc do zobaczenia w następnym. No a ja się z wami żegnam. Cześć, na razie. Pa.